Witam Państwa niezwykle serdecznie i kolejny gość w naszym gorącym studio jest nim pan Jacek Międlar, którego serdecznie witam.
Dzień dobry.
Dzień dobry panu. Przejdźmy od razu do tematów bliskich panu, bo na co dzień się pan nimi zajmuje, także jako dokumentalista. A chcę pana zapytać o to, czy wierzy pan, że dziś Ukraińcy nie chcą pokoju, bo z różnych mediów dochodzą nas informacje, że Ukraińcy nie chcą pokoju, że chcą dalej walczyć, że ten proponowany im rozejm na początku przez Amerykę i Rosję, zresztą nieudatnie, bo z obu stron ciągle jakieś piętrzą się problemy, że on nie jest w ich interesie i oni tego nie chcą.
Oj, panie redaktorze, w czasie wojny, w czasie konfliktów zbrojnych pierwszą ofiarą zawsze jest prawda. My musimy tutaj oddzielić stanowisko Kijowa, rządu kijowskiego, na którego czele jako nieformalny prezydent stoi prezydent Wołodymyr Zełenski, uzurpator, który od 24 maja ubiegłego roku już nie jest prezydentem. Przypominam to, ponieważ nad konstytucją ukraińską nie stoją ustawy o stanie wojennym, przynajmniej w konstrukcji prawa ukraińskiego. Inne jest stanowisko kijowskie, a inne jest stanowisko zwykłych Ukraińców. Warto pójść na ulicę, na zewnątrz, porozmawiać z Ukraińcami. Ja już pamiętam swoje rozmowy z wieloma z nich, których spotykam na co dzień w sklepie czy w jakichkolwiek innych okolicznościach, z którymi rozmawiałem. No, czy ta wojna już powinna się skończyć? Panie Jacku, niech już oddadzą te wschodnie ziemie. Tam i tak głównie żyją ci, którzy brataliby się z Federacją Rosyjską i nasi chłopcy, to jest ich cytat, niech już krwi nie przelewają, przecież my nie mamy szans. Zwłaszcza teraz, gdy Stany Zjednoczone deklarują, że nie będą przekazywać uzbrojenia, nie będą pompować gigantycznych pieniędzy, miliardów dolarów w utrzymanie Ukrainy niczym pod respiratorem, a Europa to już nie jest taki silny gracz jak jeszcze 20, 15 lat temu i z którym już wielkie imperia, takie jak Federacja Rosyjska, Stany Zjednoczone, Chiny, nie muszą i nie będą się liczyć. A Ukraińcy tak naprawdę słyszą tylko i wyłącznie ze strony przedstawicieli krajów Europy Zachodniej takie wręcz zapewnienia, że co by się nie działo, to i tak na nas będziecie mogli liczyć. Jakby to ta pomoc Europy Zachodniej była pomocą przeważającą szalę i Ukraińcy byliby blisko zwycięstwa w wojnie z Federacją Rosyjską. Zatem oddzielmy te dwa stanowiska, to jest bardzo istotne.
Czy uważa pan, że, co jest logiczne, no chcą pokoju, ale tu jest jeszcze jeden problem zaszyty w tej sprawie. No bo ja dzisiaj myślałem, że już po spotkaniu czy rozmowie telefonicznej Zełenski-Putin my sobie będziemy rozmawiali o tym, kiedy to się wydarzy, co Rosjanie, mówię o rozejmie, co Rosjanie proponowali, na co się zgodził Trump. A tu, wie pan, cisza. Czy nie uważa pan, że Putin rozgrywa sobie tutaj Trumpa? I czy nie uważa pan, że może być taka jeszcze wersja, taka jeszcze sprawa, że ta wojna potrwa nawet parę lat? Bo ten optymizm Trumpa, który mówił, no tutaj wystarczy mi 2 dni, jeden dzień i po wojnie, w kontekście wyników tego spotkania, to się jawi jako taki trochę nadmierny optymizm.
No jeżeli chodzi o te takie terminy, że w jeden dzień dogadam się z Putinem i wszystko będzie załatwione, w dobie kampanii prezydenckiej tego typu deklaracje należy odczytywać jako pewnego rodzaju obrazy. Po prostu, że szybko załatwię z przedstawicielem innego imperium tę sprawę i w tym kierunku będę parł i tak będę prowadził politykę międzynarodową. Tak więc odczytywanie dosłowne tego typu haseł, zwłaszcza w dobie wyborów prezydenckich, uważam, że jest niewłaściwe, a sam pan redaktor przyzna, że mainstream tak te słowa właśnie tłumaczył. Jedni próbując podnieść, że Trump oto w jeden dzień jest w stanie zakończyć wojnę ukraińsko-rosyjską, która trwa tak wiele lat, to już jest 11. rok, a inni mówili, że Trump na pewno tej deklaracji nie dotrzyma. Tymczasem nie o to chodzi. Musimy zdać sobie sprawę z tego, że w sytuacji, gdy Amerykanie nie pompują teraz już za kadencji Donalda Trumpa gigantycznych pieniędzy w utrzymanie Ukrainy, państwa upadającego pod wieloma względami i pod względem gospodarczym i demograficznym, rozdartego na dwie strony, tak Rosjanie i Amerykanie nie mają wielkiego pośpiechu, żeby w tej sytuacji dążyć do zakończenia tego konfliktu. Tak naprawdę Gdybym był przedstawicielem jednej albo drugiej strony, w zasadzie chyba dążyłbym do tego, aby ten konflikt zamrozić, ponieważ on zawsze może przydać się do jakiejś proxy wojny albo do innych tarć imperiów, które przecież od wielu lat mają miejsce na terenie Ukrainy. Ja jeszcze w ubiegłym miesiącu i liczni geopolitycy, którzy są specjalistami w tym zakresie, właśnie mówili, jeżeli ma dojść do jakiegoś przełomu w sprawie, najprawdopodobniej po dłuższych pertraktacjach dojdzie do tego w okolicy świąt wielkanocnych i ten konflikt nie będzie w zupełności zakończony, ale będzie zamrożony. I też musimy zrozumieć Federację Rosyjską, że ci nie chcą mieć na granicy ze swoim krajem jakichś rakiet albo tarcz antyrakietowych, albo wojsk krajów zagranicznych, które były zaangażowane w dozbrajanie kraju, z którym się walczyło. Trzeba zrozumieć, że Kreml nie będzie zgadzał się na to, aby na granicy z ich krajem stały na przykład rzekomo pokojowe wojska francuskie, brytyjskie, broń Boże polskie czy amerykańskie. No tutaj musi dojść do jakiegoś kompromisu, do jakiejś demilitaryzacji prawdopodobnie tego terenu, który będzie wcielany do Federacji Rosyjskiej i Ukraińcy muszą się z tym pogodzić. Natomiast miejsce Wołodymyra Zełenskiego jest w więzieniu na minimum 25 lat, jak nie na dożywocie. To jest człowiek, który poprzez, w mojej ocenie, w ostatnim czasie prywatne ambicje doprowadził do tego, że ukraińskie żony straciły swoich mężów, matki swoich synów i to tak naprawdę wydaje się, że tylko w imię jakiegoś honoru prezydenta, który jest w obecnej chwili uzurpatorem, ponieważ głos społeczeństwa ukraińskiego, wbrew temu, co mówi się w mediach gigantycznych, globalnych koncernów będących na pasku establishmentu, nie jest za tym, aby oni jako obywatele bez sensu, już z pewnością bez sensu przelewali krew.
Tymczasem dowiadujemy się z ust jednego z ministrów Ukrainy, że Polska, Słowacja i Węgry to są kraje Ukrainie wrogie. Nawet ta Polska dziś pod rządami tak mocno związanego z Niemcami Donalda Tuska. I jest groźba, oni na razie grożą, ale podają konkretne elementy, czyli energetyka, paliwa i transport, no i w domyśle także zalew płodami rolnymi, i zapowiadają wojnę gospodarczą z tymi trzema krajami i przede wszystkim z Polską?
O, jak dobrze, że pan redaktor o tym powiedział. No właśnie tak to jest w historii Ukrainy. Gdzieś w genach tego kodu kulturowego, w genie tego kodu kulturowego zapisana, że frustracja społeczności ukraińskiej zawsze jest kanalizowana w kierunku tego słabszego. No, w tym wypadku tego, który rozdał wszystko niemalże swoje gacie, zwłaszcza u początku wojny, który się zdemilitaryzował, który otworzył swoje państwo i
No bo wie pan, mi się to w głowie nie mieści, jak można nazwać, będąc Ukraińcem, Polskę państwem wrogim. Co jeszcze musielibyśmy im dać? To dla mnie to jest po prostu szok.
Panie redaktorze, tak było w przeszłości, chociażby w dobie rewolucji bolszewickiej. Kijów, rok 1918. Polacy pomagają Ukraińcom, mimo iż ich współziomkowie innych Polaków mordują. Przybywają Niemcy, którzy traktują ich jak psy, co opisuje świadek tych wydarzeń Kornel Makuszyński w powieści Radosne i Smutne. Tę powieść wydałem po 100 latach. No, dziwnym trafem żadne wielkie wydawnictwo tą powieścią się nie zainteresowało. Za komuny to była totalnie zakazana powieść, nie mogła się ukazać, a postkomuna skazywała na zamilczenie tej powieści. Makuszyński pisał, no mimo iż Niemcy traktowali ich jak psy, to woleli pędzić niczym psy do tych Niemców, a gardzili Polakami, którzy byli im serdecznie ustosunkowani. I tak było zawsze, mimo iż Ukraińcy teraz dostali od Sowietów, od, przepraszam, Rosjan bęcki, przegrali tę wojnę, byli zapewniani, że oni walczą o całą Europę i oto w ich rękach jest status quo całej Europy Zachodniej, to oni przegrywają, Europa Zachodnia jest wolna, tak naprawdę tylko oni utracili część swojego państwa i gdzieś ta frustracja musi być wyładowywana. Niestety, każdy kraj ma gdzieś te swoje kulturowe geny. Każdy kraj gdzieś ma tę swoją glebę, z której konkretne owoce wyrastają i my się musimy z tym liczyć. Ja to mówiłem w roku 2020, gdy za tego typu słowa niektórzy próbowali mnie ukamienować. Jak śmiem tam tak mówić, po tak wielkiej pomocy, jaką Polacy okazali Ukraińcom, z pewnością to nie będzie miało miejsca. A ja panu redaktorowi przypomnę, na przełomie lipca i sierpnia 2014 roku w tym zakresie wypowiadał się Jacek Siewiera, szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego.
I on dla Polskiego Radia powiedział, że jest wielkie niebezpieczeństwo, Rosjanie będą szli w kierunku Kijowa, tam podbiją tę Ukrainę i oto kilka milionów Ukraińców nie będzie walczyło z Rosjanami, oni będą ramię w ramię z tymi Rosjanami, jak mówił Siewiera, będą atakować i bojkotować Polskę, będą Polakom nóż w otwartą przyłbicę wsadzać i to już jest publicznie artykułowane. Słusznie pan redaktor zauważył, ja nie spodziewam się walki wręcz na chwilę obecną, ale to będzie walka na poziomie gospodarczym, na poziomie finansowym, na poziomie pewnej bagatelizacji polskich wykonawców, chociażby w odbudowie zachodniej Ukrainy. No nam się na miłość boską należy, żeby polscy wykonawcy otrzymali te zlecenia, odbudowywali te miejsca, które zostały zniszczone, oczywiście nie uwzględniając Muzeum Romana Szuchewycza i innych tego typu instytucji. Natomiast aż się prosi i już otwartym tekstem słyszymy to, co jeszcze 3 lata temu wielu się po prostu w głowie nie mieściło. Ja to pod uwagę brałem, ponieważ ja wychodzę ze założenia, że to historia jest nauczycielką życia i jak coś się raz powtórzyło i drugi, to wydarzy się po raz trzeci. Pamiętajmy wiek XVII. Ukraińcy odwołują się do tej historii, do tego dziedzictwa kozaków. Kozacy zaporoscy byli przyjaciółmi Rzeczpospolitej, a okazali się zbrodniarzami. No, mordowali polskich jeńców specjalnie tępymi narzędziami, żeby Polak jeszcze więcej cierpiał w imię rozkazu Chmielnickiego. No i niestety takie stanowiska przyjmowane są przez tę grupę od wieków.
Swoją drogą ciekawe, wspomniał pan o ministrze Siewierze. On doradzał między innymi prezydentowi Andrzejowi Dudzie. Ciekawe, czy prezydent Andrzej Duda z tą swoją mocną postawą proukraińską miał takie informacje z tyłu głowy, jak przedstawiał tu Siewiera, prawda? No ale
Ja bym jeszcze zadał jedno pytanie, panie redaktorze. Czy opinia publiczna zdaje sobie sprawę z tego, że Jacek Siewiera nie wyciąga takich wniosków po analizie krytyczno-historycznej, tylko on wyciąga takie wnioski po analizie dokumentów jawnych i niejawnych, do których miał dostęp w ramach bycia szefem BBN-u. Podejrzewam, że wie o wiele więcej na ten temat, aniżeli my, chociażby z wywiadu zagranicznego, w ramach którego przecież także BBN kolaboruje.
no, tym bardziej zagadkowa wydaje się taka proukraińska, jak powiedziałem, mocna postawa prezydenta Dudy, no bo z czego ona wynika, prawda? No przecież nie z analiz, czego dowodem jest to stwierdzenie jego ministra. Ale mam chyba ważniejsze pytanie do pana.
które no, musi tutaj paść, no bo mówimy tyle prawdziwych, ale niedobrych rzeczy o stosunkach polsko-ukraińskich. No ale czy jest jakiś modus operandi, czy jest pana zdaniem, jakby pan to widział, tego jestem ciekaw, jakiś sposób koegzystencji Polski i Ukrainy, który mógłby być dla obu nacji, dla obu państw także dobry i obopólnie korzystny. Jak to powinno wyglądać? Do czego powinniśmy dążyć? I jak zbudować sobie na nowo najlepiej stosunki z Ukraińcami w kontekście tego złego, cośmy tutaj już powiedzieli?
Cynicznie rzecz ujmując, powinniśmy dążyć do tego, żeby Ukraińcy się wykrwawiali, żeby było ich coraz mniej, żeby przyrost naturalny był coraz niższy, żeby się ich kraj niszczył także od wewnątrz poprzez chociażby podburzanie do jakiejś wojny domowej, o które bardzo łatwo po konfliktach zbrojnych, gdy nastroje się radykalizują, ponieważ jest coraz większa część ukraińskiego społeczeństwa, które stoi w opozycji do stanowisk Wołodymira Zełenskiego. Winniśmy angażować się w podburzanie ukraińskich nastrojów i patrzeć, jak ten kraj umiera, umiera, umiera i jest coraz słabszy. Na tym polega, panie redaktorze, polityka międzynarodowa, aby sąsiad był jak najsłabszy, abyśmy to my byli tutaj panami w Europie Środkowo-Wschodniej, zwłaszcza na styku tej Europy Zachodniej z Europą Wschodnią, gdzie przed nami otworzyły się gigantyczne możliwości, ponieważ liczyłby się z nami imperialista amerykański, chiński, rosyjski. No, jesteśmy w takim miejscu Europy, że ciężko się z nami nie liczyć. No stąd Niemcy i Sowieci zawsze dążyli do tego, żeby jednak na tych terenach rękę położyć. Zatem cynicznie, niechrześcijańsko ujmując, winniśmy patrzeć, jak heroje ukraińscy tutaj w imię Ukrainy, wykrzykując sława Ukrainie na froncie, stają się mięsem armatnim. No jednak
A pan wybaczy, trochę to nie w pana stylu.
oczywiście, także
Liczyłem na jakiś optymistyczny czy pozytywny scenariusz ułożenia sobie tych relacji.
natomiast tak, ja mówię, tak, oczywiście, ja mówię, co by było, gdybyśmy totalnie cynicznie podchodzili do polityki <laughs> międzynarodowej. To jest jeden scenariusz, pod którym ja jako przywódca bym się nie podpisał, ponieważ staram się te idee personalistyczne, chrześcijańskie wcielać w życie nie tylko indywidualne, ale zwłaszcza społeczne, w które się angażuję.
Uważam, że powinniśmy dążyć do neutralnych stosunków i domagać się tego, co jest ważne dla nas, Polaków, w tych obopólnych relacjach. Domagać się, by Ukraińcy spłacili swój dług, bo po wojnie zawsze dług się spłaca. Ten dług będący też pewnego rodzaju pomocą. Niekoniecznie trzeba wypłacać to w pieniądzach. Można to ten dług spłacić chociażby w taki sposób, jak mówiłem wcześniej, polskim firmom dać zlecenie, by ten kraj odbudować w ten sposób. My jako państwo mielibyśmy większy wpływ na kreowanie ukraińskiej gospodarki, co również mogłoby się przełożyć na wzrost naszego PKB i byłoby z naszą korzyścią. Oczywiście o polityce historycznej nie będę wspominał, bo jest to rzecz oczywista, że winniśmy dążyć o ekshumację, o burzenie tego banderyzmu, ideologii i pomników dosłownie, ale winniśmy dążyć do neutralnych stosunków z każdym sąsiadem na miłość boską, czy to białoruskim, czy to rosyjskim.
No to by na pewno poprawiło atmosferę, no ale jak tutaj dążyć, co tutaj robić, skoro druga strona jest tak ofensywna, tak agresywna w stosunku do nas, jak ta zapowiedź jednego z ministrów, nazwiska nie pomnę, który mówi o Polsce jako państwie wrogim, aż mi z trudem przechodzi to przez gardło. No,
Panie redaktorze, w takich sytuacjach nie przyjmuje się jak rząd Platformy Obywatelskiej czy Prawa i Sprawiedliwości polityki nadstawiania gołego tyłka, tylko winno się przyjmować postawę obronną. Najlepszą obroną jest atak.
no tak.
Bez wątpienia jesteśmy zdecydowanie silniejszym krajem niż Ukraina, zwłaszcza w obecnej sytuacji. To Ukraińcy muszą się płaszczyć przed wszystkimi, aby im została udzielona pomoc w każdym zakresie, czy to finansowym, czy militarnym, czy nawet w jakichś miejscach humanitarnym. I w ramach prowadzonej polityki międzynarodowej w stosunku Donald Trump i Władimir Putin, gdzie te mniejsze kraje także angażują się w przekazywanie pewnych postulatów artykułowanych przez najwyższych rangą przywódców tego świata. Zatem wykorzystajmy tę sytuację, by to Ukraińcy niczym w akcie prostracji błagali nas, Polaków, o zmiłowanie, by prosili nas, byśmy my im pomogli choć po części odbudować ich kraj w zamian za to, że ci równolegle albo najpierw będą realizować nasze postulaty. Dzięki temu te relacje tak naprawdę będą bardziej symetryczne. Będziemy mogli dążyć do neutralizacji.
No, bo ta cywilizacja rozumie tylko język siły. Ten, kto jest silniejszy, kto ma mocniejsze argumenty, ten rządzi. A jeżeli się przed nimi płaszczymy, jeżeli przed nimi, no tak jak to chrześcijanie, pokazujemy czasami swoją słabość czy swoje braki, no to oni wykorzystają to do ostatniego momentu i musimy to sobie uzmysłowić jako Polacy, że niby są to ludzie do nas podobni, ale jakże odległej formacji kulturowej, jakże trudnej do zjednania sobie, prawda?
Panie redaktorze, i tak dokładnie było 100 lat temu, gdy w 1922 roku uchwalono ustawę o przywilejach dla trzech samorządów stanisławowskiego, tarnopolskiego i lwowskiego, a dokładnie przywileje dla mniejszości ukraińskiej, gdzie zapewniano, że Ukraińcy będą mogli wybudować sobie swój uniwersytet, oczywiście z pieniędzy pochodzących z budżetu państwa polskiego, że będą mogli zakładać swoje samorządy, swoją administrację, gdzie język ukraiński będzie językiem urzędowym, język ukraiński będzie nauczany w szkołach, a także będą mogły powstawać ukraińskie szkoły. Żadna mniejszość narodowa w całej Europie nie mogła cieszyć się tak gigantycznymi przywilejami. I tak właśnie było w sytuacji ukraińskiej. Te przywileje to był wręcz gigantyczny wachlarz. Z dokumentów, do których dotarła dr Lucyna Kulińska, wynika chociażby, że gdy przekazywano jakieś granty, socjale dla społeczności na terenie tych trzech województw i także na terenie województwa wołyńskiego, gdzie wojewodą był grabarz Wołynia Henryk Józewski, to tam przekazywano 3700 zł dla organizacji ukraińskich, a 300 tylko wyłącznie dla pozostałych polskich. I społeczność ukraińska osadzona w tej cywilizacji turańskiej, na co pan redaktor wskazał, widząc taką słabość, widząc rozdawnictwo przywilejów, rozpasywanie mniejszości, zawsze będzie traktowało to jako słabość. No, w sytuacji takiej, jak jesteśmy teraz, my musimy pokazać naszą silną pozycję, którą wbrew pozorom mamy wypracowaną w ramach polityki międzynarodowej. Naprawdę nie jest tak fatalnie, jak niektórzy to kreślą, tylko że nie jest ona właściwie prowadzona. To właściwe osoby winny być na stanowisku MSZ czy prezydenckim, no ale dziwnym trafem, jak to Władysław Bartoszewski w 2011 roku dla Rzeczpospolitej powiedział, no, dziwnym trafem wszyscy ci, którzy są na stanowisku MSZ, mają pochodzenie albo koneksje żydowskie. I dziwnym trafem również w Pałacu Prezydenckim, no albo małżonek, albo pierwsza dama, albo prezydent, albo pierwsza dama mają te koneksje żydowskie. Położyłbym na to akcent, panie redaktorze, bo być może to będzie dość naiwne, troszkę korespondując z tym, o czym mówiliśmy jeszcze kilka minut wcześniej. Ja czasami zadaję sobie pytanie, czy aby przypadkiem te tezy o tak zwanej niebiańskiej Jerozolimie to nie były tezy przynajmniej w jakimś zakresie zasadne. No bo gdy porównuję profil Ukrainy z lat 2022 chociażby u początku i z zapowiedziami ministra spraw zagranicznych Ukrainy z grudnia 2021 roku, który powiedział dla mediów ukraińskich, że wy Polacy musicie liczyć się z tym, że około 5-6 milionów Ukraińców będzie przesiedlanych na wasz teren. Takie słowa padły, ja je cytowałem w niejednym felietonie. To już były jakieś zapowiedzi związane z tym, że ten profil ukraiński będzie się zmieniał. Dziś jest to zaledwie 28 milionów obywateli Ukrainy na terenie całego państwa. Ukraińcy stworzyli gigantyczną diasporę. Nie bez kozery używam tego właśnie słowa diaspora, gdzie zapuszczają swoje korzenie, dzieci zaczynają chodzić do szkół, niektórzy się germanizują, inni się być może, daj Panie Boże, polonizują, ale tutaj otrzymują ekonomicznie wikt i opierunek, no zwłaszcza w Polsce, gdzie wręcz bez polskiego obywatelstwa mogą czuć się już niemalże jak gospodarze albo jako gospodarze. Ukraina to jest kraj, który ma najniższy przyrost naturalny na terenie całej Europy. I teraz zadaję sobie pytanie, czy Stany Zjednoczone, ale nie tylko Stany Zjednoczone, także i Władimir Putin, którzy mają relacje z Izraelem i którzy przyglądają się temu, co dzieje się w strefie Gazy, czy oni przypadkiem nie zaangażowali się również w tę wojnę proxy, by przygotowywać na wszelki wypadek teren do przyjęcia możliwych azylantów, którzy mogliby być zaatakowani przez kraje sąsiadujące z Izraelem. Popatrzmy na to, Izrael jest w bardzo nieciekawej sytuacji. To, że ci bombardują z dnia na dzień kolejne budynki azylantów w strefie Gazy, mordują kolejne dziesiątki, setki, tysiące niewinnych Palestyńczyków, mówiąc, że walczą z Hamasem i nagle ci żołnierze, bojownicy Hamasu schowali się w szkole, w placówce jakiejś szpitalnej, hospitalizacyjnej albo w budynku dla azylantów. Świat ma to łykać, ale w końcu tak naprawdę na Bliskim Wschodzie ktoś może podnieść łeb.
I już kończę. I Izrael może z tego się nie podnieść. Oczywiście możemy tutaj liczyć w tym wypadku na gigantyczną pomoc ze strony Donalda Trumpa. I ja też tak bym to rozpatrywał, jeżeli Donald Trump z tak wielkim zaangażowaniem przeciwnie do Joe Bidena angażuje się w zwycięstwo Izraela na tamtym terenie, w pacyfikację strefy Gazy i w pokazanie tamtejszym sąsiadom, że Izrael to nie jest słaby, maleńki gracz terytorialnie, ale gigantyczny i mocny gracz militarnie, ponieważ ma za sobą zwłaszcza Stany Zjednoczone i wbrew pozorom Kreml był zawsze pozytywnie ustosunkowany do rządu Benjamina Netanyahu i wielokrotnie uczestniczył w spotkaniach sam Władimir Putin organizowanych przez ten rząd tego właśnie człowieka. Zatem jeżeli Trump tak mocno militaryzuje Izrael, to Ukraina na tyle wyludniona nie jest już nikomu potrzebna. Oczywiście te tezy piszę niejako ołówkiem. Jednak przyzna pan redaktor, że poniekąd zdają się być możliwe, że są zgodne z rzeczywistością.
No cóż, bardzo ciekawa teoria. Oczywiście bardzo też nie chciałbym, żeby była <laughs> choć po trosze prawdziwa. Drodzy Państwo, naszym gościem był pan Jacek Międlar, któremu serdecznie dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę, zostańcie z naszym kanałem.